pięćdziesiąt pięć,
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
pięćdziesiąt sześć.
I never miss, that's fact, taking big swings, big hand, put me in the ring,
Witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj będziemy testowali Tigera Max G T R, dwusilnikowa hulajnoga, dwa silniki po tysiąc dwieście sześćdziesiąt watów. W piku znamionowo mają osiemset watów. W filmie dodatkowo zaprezentuję Wam i powiem, jakie są zmiany względem nowego G T R, który jest już w preorderze, co tam zmienili i jak ją usprawnili, więc zapraszam. No i możecie sobie zwiedzać okolice tam, gdzie jeszcze nie byliście, ale naprawdę hulajnoga amortyzacją, zobaczcie to, no hop, sobie lecicie przez te, przez te wszystkie dziury. Powiem Wam, że chyba wymienię na opony terenowe, ponieważ po piasku to się naprawdę mega ciekawie musi jechać na takich oponach. Ich sam bym chciał spróbować. Nigdy nie jeździłem hulajnogą na oponach terenowych, a Wy możecie w komentarzu napisać, jak, jakich Wy używacie opon i po jakich terenach śmigacie, bo aż sam jestem ciekaw. No i jakimi hulajnogami. O, to jest, to jest przyjemność, to jest wolność, słuchajcie. Hulajnogi to jest naprawdę kawał fajnego sprzętu. I sobie dodajecie gazu i G T R-ek. Uhohoho, naprawdę to jest szybka hulajnoga. Uf. I mamy koniec drogi. Prowadzi nas to do nikąd. Ale wybrałem drogę, a więc powiem Wam tak, hulajnoga Hileytiger G T R się sprawuje wyśmienicie i u mnie ona już jeździ jakiś czas i naprawdę ja tą hulajnogę uwielbiam z racji na jej prędkość, przyspieszenie, ponieważ macie tu dwa silniki i naprawdę to robi robotę. Teraz jest pogoda, więc aż żal nie wyjść. Macie tutaj czterdzieści osiem woltów, osiemnaście przecinek dwa amperogodziny. Tu mamy taki ekran porysowany, bo jest folika, jeszcze nie ściągałem. I lubię ten tag, naprawdę. Słuchajcie, odblokowanie hulajnóg tymi takimi AirTagami, jakby <laughs> nie AirTagami, pastylkami, to jest naprawdę fajna rzecz. Prędkościomierz pokazuje identycznie według G P S a, więc licznik ma wskazania idealne. Nie no, pięknie. Powiem Wam, że w takiej pogodzie aż chce się jeździć. Więc wbijajcie na stronę H N T i niebawem nowe Tigery w preorderze, te, które są teraz dostępne, będą u mnie na testach. I zobaczycie sobie je i porównam do tego G T R-a. Postaram się porównać nowego G T R-a i naprawdę powiem Wam, zmiany już widziałem tam, jakie są, to jest to mocowanie, jest lepsze, wykonane. Według mnie, ja wolę to mocowanie właśnie tutaj od góry na hak. Dodatkowo hamulce. W tamtych widziałem, mamy już tarczowe, ale powiem Wam tak, te bębny są wyjątkowo dobre. Ja jestem całkowicie zszokowany, jak pierwszy raz testowałem Hileytiger G T Maxa, No to mnie zaskoczyły, nie? I teraz testując G T R-a, to naprawdę jestem zadowolony. Zobaczcie, ja tą hulajnogą jeżdżę po takich terenach, jak ona wygląda. Będę ją musiał w końcu umyć. Ja nawet Tigerem G T wjeżdżałem do jeziora. Możecie sobie zobaczyć na szorcie i na filmie też powinno być. I powiem wam, on to bez problemu wytrzymał, jeździł. No i te hulajnogi naprawdę są odporne na wiele rzeczy. Słuchajcie, teraz wam pokazuję Tigera G T R, ale niebawem już będzie G T R w wersji najnowszej. Możecie już zamawiać na stronie H N D i macie na dole kod rabatowy, tu wam się również wyświetli na minus pięć procent na hulajnogi. A są to bardzo dobre sprzęty i godne polecenia. No i wam zaraz opowiem, jakie zmiany wejdą względem tego Tigera, a nowego. G T R będzie objęty też dwuletnią gwarancją, dziesięciocalowe koła bezdętkowe, tak samo jak w przypadku tym. Mamy markowe ogniwa D M G C, będą zastosowane w tych nowych hulajnogach, w nowych Tigerach i P X siedem, tak jak tu, słuchajcie, w nowym Tigerze będzie zastosowany nowy wyświetlacz. Przekonamy się, jak on wygląda. Chyba w Hiley, w Hiley Tiger King, z tego co wiem, właśnie występował już ten nowy. Dodatkowo, słuchajcie, mamy w nowym G T R-ze zastosowanie dwóch ładowarek i mamy możliwość przyjmowania prądu z każdej trzy ampery, czyli macie aż sześć amperów ładowania. No to naprawdę szybko, dzięki dwóm gniazdom, to jest dodatkowy plus. Też się zmienią w nowym Tigerze światła. Mamy tutaj migacze ze światłami po bokach. No i dodatkowo tą lampę. No jestem ciekaw, jak to się będzie sprawdzać, jak będzie to widoczne. Muszę powiedzieć, że zmiany szykują się duże, bo zastosowali hamulce tarczowe hydrauliczne. To tym bardziej i też firmy N A T, tak jak miał Tiger dziesięć, więc muszę wam powiedzieć, że warto, uwierzcie mi, warto dopłacać do wyższego modelu G T R, ponieważ jest tu już naprawdę wysoka liga i czekajcie na test, zrobię go najszybciej, jak tylko będę mógł i pojeździmy nowymi hulajnogami, wypowiem się na temat tych dwóch modeli albo i reszty. Postaram się też dorwać Tigera dziesiątkę na test, V pięć, najnowszy model i powiem wam, że tak jak te hulajnogi są naprawdę sprzętami godnymi zakupu, to tak najnowszy model to jest jeszcze, to jest udoskonalenie dobrej hulajnogi, naprawdę. Względem tanich hulajnog Xiaomi czy sztywniaków innych Motusów, to to wypada naprawdę jak czołg przy nich. Możecie zamówić ze strony H N D, podlinkuję wam te hulajnogi i bateria, ona jest nadal, nadal dzikiem. Naprawdę. Nawet bez opon, bez opon terenowych. I tak ona sobie radzi. Nie, ta hulajnoga to jest, to jest przekozacki sprzęt. O, dobra. Ja muszę zamontować do którejś te opony terenowe, żeby sobie móc pośmigać właśnie po takich bocznych drogach, gdzie nic nie jeździ. O, i po piasku i nie krępować się, że będzie nam miotać hulajnogą. Tylko pełna manetka i ona tym przednim kołem was wyciąga, a tutaj to ona się kopie i nie wgryza się w ten piasek. No i to jest troszeczkę minus, no ponieważ macie Problemy z przyczepnością i trakcją. I muszę wam powiedzieć, to usztywnienie tej kierownicy to też robi robotę w jakimś stopniu, ale nie, bo ja mam porównanie do tego, że ją za słabo tu dokręcałem. W sensie za mało regulowałem tą śrubkę, a teraz na ciasno sobie wpasowałem te elementy i, i na pewno jest lepiej, a dodatkowo ten wspornik wam daje to, że możecie sobie zamontować dodatkowe akcesoria, można dać go do przodu, tylko nie do przodu, ponieważ jest lampka. Zobaczcie, jak ja to zrobiłem w ogóle. Takie coś. Lampkę by można odgiąć trochę do dołu, wspornik dać niżej i również nie byłoby problemu, wedle uznania. Zobaczcie, jak to przyspiesza. Ale pięknie. Ej, tam jest taka górka, tam musimy wjechać. Muszę przetestować, czy tam wjadę. Dobra. Nie, Jezu. Dobra, da się z tego wyjść. Da się wyjść z opresji. O nie, jak ta hulajnoga tam wjedzie. <laughs> To będzie nieźle. Ale no mam ile baterii? Dwie kreski. Czyli gdzieś tak jedną trzecią, a połowę. Bo czuję, że delikatnie jest hulajnoga słabsza. Ale to zawsze to jest normalna, że, normalna rzecz, że napięcie spada na baterii i wydajność też delikatnie spada. Ale w niedużym stopniu. Nie no, ja nie wiem, czy tam wjedziemy. Jeszcze na tym grząskim piasku. Nie no, ja tam nie wjadę, nie ma szans. No nie ma się jak rozpędzić. O, szkło, no to nie fajnie. Dobra, ja chcę tam wjechać. Ale znalazłem miejscówkę. Ale wam będę testy robić, jak któraś hulajnoga tu wjedzie. No to będzie test zaliczony, bo to jest przecież czterdzieści pięć stopni? Tak. Podjazd jest mniej więcej czterdzieści pięć stopni. Ja sprawdzę temperaturę silników. Są ciepłe. Są ciepłe, ale palce da się trzymać. Ale próbujemy. trzy, cztery, go. Nie wjedziemy, nie ma szans. Żadnych, za stromo. O nie, powiem wam, wjechał, wjechałbym. Ja tu wjadę, spokojnie. Ja. Słuchajcie, ta hulajnoga tu wjedzie, bez problemu, tylko że musiałaby być w pełni naładowana i dodatkowo jeszcze, dodatkowo by musiała być, no nie no, rozpęd by musiał mieć większy. Stamtąd, tutaj z boczkiem, boczkiem i tak, i bym tu wjechał, ale tu jest naprawdę stromo. Uff, o, się już zmęczyłem, powiem wam. Ten piasek i co, hulajnogi nie męczą? Jak nie męczą? Jak jeździcie po takim grząskim piasku, ale pięknie. Zobaczcie, ja wam zrobię tutaj słońce teraz zasłonię. Jest, jest pięknie.
Jest pięknie. Hulajnoga daje duże możliwości zwiedzania pięknych miejsc i okolic. Jedziecie sobie w jakieś lasy, nie lasy, czy takie pola. No niesamowite. Niesamowite. Dawno nie cieszyłem się tak jak dzisiaj, ponieważ mamy tu taką swobodę na tej hulajnodze i czujecie się naprawdę... W ogóle ta hulajnoga, mając dwa silniki, ona daje już wam taką adrenalinkę, a Tiger ten zwykły to tak bym powiedział, no jeden silnik to jest trochę za mało na moją masę i w takim grząskim piasku jak to był właśnie, to no to nie, to bierzcie dwa silniki. Jak ktoś oczekuje od hulajnogi więcej i takiej naprawdę fanu, no to minimum dwusilnikowa. Minimum. Ale ja naprawdę, powiem wam, zobaczyłem tego G T R-a i tego Tigera dziesiątkę nowego, V pięć, to się jaram i jestem ciekaw, kiedy go dostanę na testy i wy go zobaczycie w recenzji. Ale będziemy katować. Trzeba te sprzęty sprawdzać maksymalnie jak się da. Muszę wam powiedzieć jeszcze jedno, że taki full face kask to, powiem wam, grzeje się. Naprawdę ja się grzeję, gotuję stojąc i chyba będzie pora kupić jakiś cieńszy kask, jakiegoś M... nie pamiętam jak się nazywają te, ta firma, ale no byleby był cieńszy, bardziej przewiewny, bo mamy dwadzieścia sześć stopni, a mi jest już tak gorąco w tym kasku, ale nie chce mi się tego rozpinać. Okulary, jedne okulary, jak i drugie. Słuchajcie, tak, mam dwie pary i bardzo dobrze to leży i nawet nie widać, ponieważ zniszczyłem ostatnio moje okulary, które miały nakładki, tak jak te właśnie, żeby po prostu przeciwsłoneczne sobie dokładać i zakupiłem takie dla odmiany, a teraz znowu wrócę do tych z nakładkami. Jakby ktoś chciał, to powiem wam, polecam mega takie okulary, że macie zwykłe korekcyjne, jak i dodatkowo magnetyczne nakładki. To jest jedno z lepszych rozwiązań, z jakimi ja się spotkałem i ja do tego będę wracał. Hulajnoga w takim terenie idealnie się komponuje. Zeszłoroczny model, a i tak to się sprawuje pięknie. A więc ja wam dziękuję za oglądanie i słuchajcie, do następnego. Na razie, hej!